Mam często taką przyjemność rozmawiać z jedną z twoich byłych żon, z Mandaryną. I wiem, że macie super relacje. Przeprowadzałam też wywiad z twoim synem. Chciałam się zapytać, jak w ogóle oceniasz to, co teraz dzieje się w karierze Mandaryny? Czy myślisz, że ona ma szansę tak powrócić na 100% na ten rynek muzyczny? Bo byłam na jej koncercie i szczerze ci powiem, że ludzie cały czas ją uwielbiają.
Nie, no pewnie dlatego, że Marta ma bardzo dobry kontakt z ludźmi. To czy ona będzie chciała coś robić w tym temacie, to zależy od niej. Czy będzie chciała odświeżać to, co już było, to jest oczywiście coś, do czego ludzie tęsknią. Zawsze tak jest. Ja też jestem skazany na to, żeby grać stare przeboje. Mówię skazany, robię to z wielką przyjemnością, no ale troszeczkę skazany, bo czasami chciałbyś zaśpiewać coś nowego, no ale trzeba uszanować to, że ludzie darzą sentymentem te piosenki, które swego czasu były bardzo popularne. To po pierwsze. Po drugie, wszystko będzie zależało od niej. Tak naprawdę ten rynek teraz jest absolutnie nieobliczalny, więc myślę, że powinna robić swoje. To, co czuje.
A czy ty byś na przykład widział ją w jakimś innym repertuarze muzycznym, czy raczej właśnie ten taki pop dance?
Ja nie wiem, ja myślę, że ona musi siebie realizować. Jeżeli będzie się w tym czuła dobrze, będzie w stanie to pogodzić z tym, co naprawdę kocha robić. Ja wiem, co ona uwielbia robić i jaki gatunek muzyczny, więc uważam, że to może być trudno, o, może tak powiem. Natomiast ja myślę, że tak czy inaczej ona będzie zawsze skazana na Every Night, na Here I Go Again, na te piosenki, L'été Indien, na to wszystko, do czego przyzwyczaiła swoją publiczność. A pogodzić to z tym, co ona bardzo chciałaby grać, będzie bardzo trudno, ale ja myślę, że ja jestem najlepszym przykładem, że śpiewam bardzo wiele gatunków muzycznych i to nikomu nie przeszkadza specjalnie, bo Mandaryna jest bardzo dobrą aktorką.
Proszę, ale mówisz tak zawodowo czy prywatnie?
Prywatnie i zawodowo. No, myślę, że takie rzeczy wnosi się do życia prywatnego, a to, co jest w życiu prywatnym, bardzo często wynosimy do pracy, więc tego się nie da tak do końca ograniczyć.